Yo, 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 yo. Witam bardzo serdecznie w 193 godzinach, czyli ósmy dzień za mną. Dobrze, że mam aplikację tak zwaną, która się nazywa Monitor Głodówek, bo teraz to już można by się pogubić trochę <laughs> w tych godzinach czy dniach. No i cóż mogę powiedzieć? Samopoczucie dalej jest ok. Co się działo, to w nocy poczułem wibracje na moich jelitach. No te wibracje właśnie zacząłem czuć, jak tam właśnie od czasu tych moich zaparć, czyli które się wystąpiły jakieś tam plus minus półtora miesiąca temu. No i wtedy właśnie też zaczęły się te moje pierwsze problemy. Właśnie, no i z takimi wibracjami, no efekt złego odżywiania i przeciążonego układu nerwowego, no i coś tam z tymi jelitami, z którymi się zmagam już dawno. No i tak zazwyczaj potem już było od tego półtora miesiąca, że jak czułem jakieś parcie, to jakieś tutaj te wibracje na jelitach i pęcherzu się występowały. Nie wiem, skąd to też tak w zasadzie jest. Możliwe, że połączone z nerwem błędnym. Więc tak. No i przez to też północ nie mogłem spać. Czułem takie też lekkie parcie na dwójkę. W ogóle na dwójkę, bo <laughs> taki zamiennik, nie wiem jakich słów można używać na YouTubie też, nie? Chociaż przy tak długich filmach to chyba też to nie ma znaczenia. Ale no właśnie, ale mimo lekkiego parcia nie mogłem nic zrobić. No i tak po prostu poszedłem. Nie mogłem zasnąć, to potem zacząłem masować to miejsce i sobie wysyłać energię. Takie po prostu ala wysłanie energii, ala reiki, że tą ręką pobierałem energię, tą właśnie trzymałem sobie na pęcherzu i na mniej więcej jelicie. No i to sprawiło, że jakoś tam po tym wysłaniu energii usnąłem, więc północy przespałem, to jest zawsze fajne. No jeszcze można powiedzieć, że budziła mnie myszka, jak sobie, bo ja teraz na swoją bezsenność znalazłem patent, że liczę sobie owce. Tylko że właśnie myszka mnie dekoncentrowała, która gdzieś tutaj chodziła. No i tak. Wstałem, bo poczułem parcie. No i po prostu poszedłem do toalety. Wyleciała z moich jelit trochę takiej wody brązowej. No to myślę, że było ok. Na pewno jak tam Tego już wiem o jelitach, to może dzisiaj nie będzie też tych takich wibracji, chociaż teraz jak tak sobie leżałem i słuchałem takiej muzyki ala uzdrawiającej, to też jeszcze czuję jakieś takie małe wibracje. No to jest już 8. dzień, to ciekawe, co tam się dzieje. No i po tej toalecie napiłem się wody i po jakichś 15 minutach jeszcze raz poszedłem zrobić. No i jeszcze raz wyleciała ze mnie taka brązowa woda. No na głodówkach ludzie czasem mają biegunki. Każdy organizm jest inny, więc to zależy. I co chciałem powiedzieć? A ponoć po prostu też to jest jakaś żółć z wątroby, która się oczyszcza. No nie wiem, ja relacjonuję jak jest. Jeżeli chodzi o mój poziom energii, to jest ok. Jeżeli chodzi o układ nerwowy, no to jest chyba też już ciut lepiej. No ale jeszcze nie ma też tak idealnie. Cały czas walczę, próbuję z tym coś robić, bo ten układ nerwowy no też zabiera mi trochę takiej kreatywności, nawet jakbym chciał nagrać coś więcej, jakieś filmiki, bo teraz też dodaję jakieś krótkie filmiki na inne media społecznościowe, od Facebooka, Instagrama po TikToka, jakieś takie króciutkie, żeby też zachęcić ludzi tutaj na te dłuższe, głębsze filmy. No tylko właśnie, jak jest taka walka z tym układem nerwowym, no to brakuje mi tej kreatywności, więc właśnie, no muszę też, obym dzisiaj też dobrze się wyspał, żeby to wszystko się zregenerowało. No i tak, teraz jak tak też leżałem, to no dalej piję wodę z solą magnez. Dużo dzisiaj idę oddawać moczu. Nie wiem, może za dużo piłem, może nie. Może jak te jelita się odblokowały, to teraz dużo więcej sikam, więc dzisiaj też chyba tak nie chcę pić wody. Teraz coś tam wziąłem napić się wody, żeby tylko namoczyć właśnie aparat mowy, jak nagrywam filmik. I napicie wody to jest też taka jakby pauza dla tego mojego mózgu, który nie jest, no właśnie, który jest gdzieś tam zajęty też tą walką. No i tak, co po pierwsze, zacząłem się interesować totalną biologią w związku z tym układem moim nerwowym. No myślę, że to jest temat rzeka i to jest teraz coś, co potrzebuję bardzo właśnie, no, gdzieś tam rozwikłać. No niestety nie stać mnie na żadną konsultację u żadnego terapeuty. To jest niefajne i muszę sobie radzić sam, chociaż może jakieś wskazówki mi ktoś da w formie barteru. No ale w ogóle też totalna biologia jest związana ze wszystkim, z chorobami i też z finansami. Może jak się zacznę nią interesować, to wszystko też u mnie ruszy.
No jak ktoś nie zna pojęcia totalnej biologii, no to mniej więcej to tłumaczy genezę powstawania chorób w naszym ciele, więc wszystko gdzieś tam jest, ma podłoże z dzieciństwa, czy przy porodzie, podczas poczęcia. No temat rzeka, ja nie jestem w tym ekspertem, gdzieś tam się śladowo interesowałem w tym życiu, ale wydaje mi się, że to jest temat rzeka, no bo skąd mają choroby się w nas tworzyć, jak nie właśnie z tych przeróżnych traum. Więc bardzo teraz odkrywam swoje dzieciństwo. No ja można powiedzieć, że miałem ciężkie dzieciństwo. Gdzieś tam właśnie zarówno w domu, jak i w szkole. To wytworzyło pewnie u mnie przeróżne traumy. Stałem się nieśmiałym. No, chociaż wydaje mi się, że też dużo osób, zwłaszcza z duchowego świata, miało ciężkie dzieciństwo, więc ja również. I możliwe, że też spowodowało te moje problemy, które mam teraz. No oczywiście tutaj pewnie główny czynnik był tego, że byłem 2 miesiące w miejscu bardzo stresowym i to obniżyło mój układ nerwowy i wystąpiły takie problemy. Ale no, do dzisiaj do końca nie wiem, o co w tym chodzi, jak to jest, ale oby było po prostu lepiej stopniowo, aby już stary Sokrates wrócił i mógłbym w pełni wejść na tą głodówkę. No, bo teraz troszkę też tak jest taki tryb troszkę taki, no bardziej wegetatywny, tryb walki. No i to nie jest fajne. No ale tak, jak się wchodzi do dzieciństwa, no ponoć też właśnie jeszcze ma ważne to w ogóle ciąża, poród, poczęcie. No to są pewnie wszystko bardzo ważne, chociaż nie wiem w sumie, no tak tłumaczy ta biologia, czy medycyna germańska, różnie tam jest nazywana, Recall Healing. No i co, pewnie będę musiał w to powchodzić, bo nie chcę też tak żyć, tak jak inni, co piszą na forach, latami z takimi problemami. No, chcę w końcu wrócić do starego Sokratesa, więc zobaczymy, co tam. No pewnie też to jest cała też ta praca z tym wewnętrznym dzieckiem. No muszę o tym dobrze poczytać. Polecam też wam, jak macie jakieś dolegliwości, to żeby teraz się za nie zabrać. Nie, nigdy będzie za późno. No i cóż, uczę się też metody EFT. No czyli tam sobie po prostu metoda EFT polega na opukiwaniu się w różnych punktach i mówieniu sobie, że jestem bezpieczny, że się niczego nie boję. Tutaj właśnie na czole, na skroni, potem dalej, że pozbyłam się swoich lęków, jestem bezpieczny. To są tylko tam jakieś tam problemy. Tutaj na brodzie, potem na klatce, potem tutaj mniej więcej w tym miejscu. No i tak sobie też tego uczę. Czy to jakoś mi pomogło? No nie wiem, bo to też przede wszystkim chyba potrzeba na wszystko czasu.
Choć właśnie tutaj czas, no ja niby mam czas, bo jestem na głodówce, ale jednak chciałbym się tego pozbyć, żeby już wejść w taki stan myślenia o głodówce w pełni. No ale właśnie ogólnie chyba zdrowienie to potrzeba czasu, zaglądnięcie do wszystkiego. No o tyle u mnie jest dobrze, że ten mój problem dopiero trwa 13 dni, więc jak też już jest lepiej, to mam nadzieję, że gdzieś tam to odejdzie. No oczywiście też jako dziecko też chyba nawet teraz jeszcze z pół roku temu jakaś tam nerwica natręctw, chociaż nerwica natręctw, a nerwica somatyczna to jest coś innego, ale chyba u mnie była, bo miałem tak w dzieciństwie czasami, że musiałem dotknąć klamkę kilka razy, żeby zamknąć drzwi, czy zejść, albo teraz jeszcze nie tam z pół roku miałem tak, że zamykałem drzwi i nie byłem pewny, czy wyłączyłem grzejnik elektryczny, czy zamknąłem drzwi i to były jakieś takie myśli natrętne, ale nigdy to nie było do takiego stopnia, że no to wręcz po prostu nie dawało mi żyć. No ale pewnie to ma jakiś związek, a takie nerwice mają związek właśnie z dzieciństwem i muszę do tego dojść, więc no zobaczymy. EFT ponoć jest dobre na to. Co dalej? Wczoraj jeszcze wieczorem sobie robiłem te takie ćwiczenia z wkładaniem palcy w pępek, żeby gdzieś tam poruszyć ten układ nerwowy. Dzisiaj rano zrobiłem około 13 minut oddechu ognia. On ponoć też właśnie bardzo regeneruje układ nerwowy, no i ten układ współczulny, przywspółczulny, coś takiego. No i to jest też właśnie ważne w tych moich stanach, więc oddech ognia, ciekawe czy ćwiczycie. To jest też ciekawe w tej całej wiedzy, że widziałem jeden filmik jednego człowieka, który mówił ogólnie, że dużo osób robi źle oddech ognia i to jest też dla mnie takie ciekawe odnośnie tej dezinformacji, bo no żyjemy w świecie, no właśnie, że każdy gdzieś tam ma swoje zdanie na jakiś temat, każdy czasem coś nie wie, a się wypowie. Tak samo czytałem właśnie jeden post na głodówce, tam człowiek właśnie pisał, że jest na długich głodówkach i sam obserwuje, jak wiele bzdur, jak wiele jakiejś tam bzdurnej wiedzy ludzie powtarzają na forach, więc właśnie, no, żyjemy w takim totalnym świecie dezinformacji i no, trzeba doświadczać, praktykować na sobie, nabywać wiedzę, no i właśnie jak już to słuchać naprawdę takich ekspertów, bo na forum może każdy napisać cokolwiek. No tak samo jak widzę gdzieś tam na moich jakichś tam rolkach, jak wiele osób gdzieś tam, no, czy mnie obraża, czy się śmieje i tak dalej. No ciekawe jest to, że Znaczy no ciekawe, cóż. Ludzie chyba też tacy są, że jak czegoś nie znają, to się z tego śmieją. Mają głęboko zakodowane programy właśnie wyśmiewania się, lęku, no i potem ten lęk projektują na innych, więc obserwuję też trochę na tych rolkach, co tam się dzieje. Choć wiadomo, nigdy nie wiadomo, kto to pisze, a może to piszą boty, a może to piszą dzieci, nie wiadomo. <laughs> Więc no taka dezinformacja w sieci jest ciekawa. Co tam jeszcze zastosowałem? A, zastosowałem też metodę EFT i była to ciekawa. Metoda EFT to polega na tym, że nasze ciało też pozbywa się różnych traum poprzez trzęsienie ciała. No i ja zrobiłem taką podstawową metodę EFT, typu położyłem się na płasko na ziemi, stopy złączyłem razem, także moje kolana były tak, tak mniej więcej tak, uniosłem biodra, no i w tej pozycji trzeba takiej wytrzymać 5 minut około, aż się zaczną takie trzęsienia, takie drżenia, no i wtedy po tym czasie trzeba opuścić biodra, no i powoli przybliżać kolana do siebie, najpierw lekko je przybliżyć, bardziej, bardziej, wytrzymać minutę i cały czas będzie się ciało trzęsło, potem jeszcze bardziej, kolejną minutę, potem jeszcze bardziej, no aż po prostu kolana się złożą. I cóż mogę powiedzieć, bardzo ciekawa metoda. Czułem się taki całkowicie inny po niej. No, co było ciekawe. Tak, czułem się taki inny. No i mam nadzieję, że te wszystkie metody, ta praca, którą wkładam w ten układ nerwowy, zaowocuje. Chociaż finalnie to chyba też po prostu wszystko się tyczy mózgu, umysłowi, ale znaczy no wszystko. No pewnie głównie to jest mózg, ale zregenerowany układ nerwowy jest bardzo ważny, tak jak to właśnie ćwiczenie, nie wiem, czy sobie ktoś robił, że jak kładziemy ręce tutaj, patrzymy najpierw w prawo przez 30-60 sekund, potem w lewo, no to naprawdę sprawia się, że człowiek ziewia. Wczoraj przed snem jeszcze to zrobiłem, no tylko te wibracje mi pokrzyżowały dobry sen. To jest też ciekawe, że kurczę, ta relacja z głodówki to jest teraz takie w dużej mierze relacja naprawy mojego układu nerwowego i mojego mózgu. No, <laughs> no bo co ja mam mówić o głodówce, jak się czuję dobrze, wszystko jest dobrze, co tam się dzieje, to mówię. No właśnie, no jedyny błąd, że trochę też mało się ruszam, ale daję sobie czas, jest to też taki mój czas na regenerację. No gdyby nie ten układ nerwowy, pewnie też ta głodówka by inaczej przebiegała, bym się też pewnie więcej ruszał, ale może też byłoby inaczej, no bo to jak tyle wiedzy chłonę w tym czasie, no to można powiedzieć, że przez ostatnie lata nie chłonąłem tyle tej wiedzy. Tyle technik, jakieś mudry, o w ogóle też jest mudra na sen i na układ nerwowy.
Wczoraj sobie robiłem ją 15 minut, to jest coś takiego. No niestety nie udało mi się usnąć, no ale właśnie tu mi jakaś myszka biegała, tu mi właśnie też te jelita wibrowały, ale ponoć to jest ciekawa mudra. Kurczę, ta mudra, punkty akupunkturowe. Ponoć też tutaj na pierwszym żebrze jest też jakiś punkt akupunkturowy, który działa na układ nerwowy. Więc no to, ile się uczę na tej głodówce, jest niesamowite. I może właśnie powinienem tak patrzeć, no bo ja się skupiam tym, że gdzieś tam troszkę tak jest ten Sokrates, ale go nie ma, no bo musi z tym walczyć, ale to jak się zmienia moje życie, no i że nie siedzę na telefonie, nie oglądam głupot, nie obżeram się, no teraz to wiadomo, no ale to jest piękna magia i skupiam się też zwłaszcza na tej totalnej biologii, bo wydaje mi się, że tą totalną biologię powinienem już ruszyć dużo, dużo wcześniej, żeby też, no ja też jestem osobą nieśmiałą, mam tam jakieś tam właśnie jakieś takie, no nieśmiałość to też pewnie jakieś tam lęki przed ludźmi, powinienem już dawno ją ruszyć, tak samo no okulary, to tak samo, krótkowzroczność i właśnie to nie jest też tak, bo jak widzę też wiele osób, uzdrowicieli, terapeutów nosi okulary, no to tam też pewnie z jakiegoś powodu może nie wchodzą w swoje jakieś tam traumy, rany, ale możemy sobie uzdrowić wzrok. No trzeba tylko o to zapracować, więc to też jest takie ciekawe, jak wiele osób nosi okulary, a można się ich pozbyć, tylko właśnie no, trzeba zapracować, nie może być lenistwa, tak jak też u mnie, więc też będę chciał sobie to ogarnąć. My możemy być zdrowi, możemy się leczyć z przeróżnych, ale to przeróżnych chorób. No i byle tylko mieć otwarty umysł, nie akceptować, że jakaś jest choroba niby nieuleczalna, bo wszystko da się wyleczyć moim zdaniem. Niemalże wszystko to, jak mamy nieograniczoną moc, no to jest po prostu jeden wielki no, temat, piękny temat rzeka. Jesteśmy energią, jesteśmy miłością, mamy w sobie moc. Ludzie robią tak niewyobrażalne rzeczy na świecie, że co to tam jakieś wyleczenie wzroku, odrzucenie okularów, no tylko problemem jest program, że pewnie osoby myślą, że są okulary, już tak trzeba żyć. No i to jest ten główny taki ogranicznik, ta akceptacja, że nic nie da się zrobić. A zawsze da się coś zrobić. Zawsze warto wierzyć w siebie, więc no, wierzmy w siebie, bądźmy szczęśliwi. Tak, ukochajmy siebie, swoje wewnętrzne dziecko.
A z takich rzeczy to jeszcze dziękuję jednemu widzowi, który mi pisał odnośnie magnezu czy CBD. No ja wiem, że pewnie CBD na głodówce to nie wiem, no bo tam może po prostu ponoć gdzieś tam otępiać umysł czy potęgować apetyt. No pewnie to jest to chemia, nie wiem jakie mam zdanie na temat olejków CBD, no ale pojawił się ktoś, kto po prostu jest w stanie mi podarować taki olejek, więc ja też po prostu do życia podchodzę według intuicji i według znaków, które się pojawiają. Skoro ten temat teraz przyszedł, to chcę go spróbować. Więc no zobaczymy, co tam się będzie działo. No, zawsze pamiętajmy, co najwyżej to można sobie iść do innego wymiaru <laughs> i to tyle. Życie jest nieskończone, więc cóż, zobaczymy, jak już dostanę ten olejek, jak to podziała też na głodówce. Przejrzałem forum, nigdy chyba nikt nie pisał o stosowaniu jego na głodówce, chociaż pewnie ktoś na pewno stosował, bo ludzie różne rzeczy robią. Czy to będzie mądre, czy nie. No ja też otrzymam taki olejek chyba taki lekki, tylko 5%, to nie wiem, nie znam się aż tak bardzo na tym. No ale mam nadzieję, że to wspomoże mój układ nerwowy. Nawet jak to widz nazwał, jest to jakaś chemia. Ale wierzę też w potęgę roślin. Mam też myśli, czy właśnie nie zacząć stosować jakichś ziół, no bo podchodząc do tego tak energetycznie, zioła mają swoją mądrość i możliwe, że jak zacznę pić jakieś zioła, to jeszcze bardzo wspomogą właśnie mnie w tym wszystkim. Tylko nie wiem, czy mam jakieś na układ nerwowy teraz zioła. Możliwe, że nie mam, a do tego by się najbardziej przydało. No mimo wszystko, cóż, tak w zasadzie to ja nie wiem i chyba nie wiem, czy ktoś wie, czym tak naprawdę jest głodówka, bo z każdego źródła ludzie mówią inaczej. No, tak jak właśnie pisał ten ktoś na jednej grupie odnośnie głodówek, że w sieci jest dużo bzdur, to tak jest. No i właśnie, może to są bzdury, może też jedna wielka kreacja wszystkich, może też ta taka wielowymiarowość. Właśnie to, co teraz mówię, muszę też bardziej się skupić na tej sferze duchowej, że jak są jakieś problemy, to warto pamiętać, że życie to zabawa, życie to przygoda, życie jest wielowymiarowe.
No i nie warto też go traktować tak poważnie. No oczywiście w tym moim takim stanie jak tam, no chociaż już jest lepiej. Już jest o wiele lepiej też niż w pierwszych dniach, gdzie ten lęk przede mną górował. Teraz z tym moim układem nerwowym to już chyba lęku takiego nie ma, no ale jeszcze się włącza ta kontrola i to, że ta kora przedczołowa czy coś tam no daje o sobie znać i chce to kontrolować, to mruganie, czy tam ewentualnie oddychanie, chociaż głównie u mnie jest tam z tym mruganiem. No i cóż, właśnie, jesteśmy istotami światła. To jest najważniejsze, bo bez tej wiary to pewnie by nic nie było. Więc z tym zostawiam was, kochane dusze. Kocham wszystkich. Wysyłam dużo, dużo dobra, dużo, dużo miłości. No i cóż mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że też te filmy jakoś tam się podobają, że do kogoś docierają. Chociaż wiadomo, do końca filmy to chyba mało kto ogląda, więc cóż mogę powiedzieć. Jak ktoś to ma też jeszcze jakieś rady czy wsparcia odnośnie układu nerwowego, to zapraszam do komentarzy. Bardzo chętnie wszystko przyjmuję. Dalej, jak ktoś ma ochotę, to można wspierać kanał. W opisie są jakieś tam linki. Za każde wsparcie bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że też to co robię, to wkładam w to moje serce i przekazuję tą wiedzę, te różne techniki. Więc tak, a może ktoś ma jakieś ziółka, które mógłby wysłać <laughs> na układ nerwowy czy coś, to jestem otwarty na wszelką jakąś tam pomoc, wsparcie. Jak ktoś ma ochotę, to proszę bardzo. No i tak, jestem też ciekaw w ogóle, kto ogląda te moje filmiki do końca. <laughs> Wow, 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 wow. Aloha, aloha, aloha. Ósmy dzień. <laughs> Nawet to tak do mnie nie dociera. To jest to fascynujące, że mój mózg jest skupiony na układzie nerwowym, a nie na głodówce i to pewnie też wszystko się tyczy tej uwagi. Energia podąża za uwagą. <laughs> O, dziękuję raz jeszcze. Pozdrawiam, aloha.
Pozdrawiam, właśnie. Jest też jeden widz, który pisze zdrawia w moich komentarzach. To jest też ciekawy też ten język. Ja nigdy się językiem nie interesowałem. Kiedyś pytałem też jednego właśnie mojego znajomego, który też bardzo się interesuje językiem. On twierdził, że słowo pozdrawiam jest okej. Ale no nie wiem. Teraz jak tak jestem na głodówce, to faktycznie to słowo zdrawiam jest lepsze. Tak samo jak sobie mówię, że jestem bezpieczny. Tylko właśnie, co to jest to słowo bezpieczny? To tak bez pieczy, czyli bez czegoś. Czy to wszystko też tam, te słówka nie są nam wkręcone jakoś tam na odwrót? Pewnie są. I właśnie też muszę się zagłębić w te słówka. Może później, no teraz to nie, ale temat języka mnie bardzo ciekawi. I te wszystkie słówka, które pewnie też nam powkręcali, no bo słowa też pewnie niosą ze sobą energię, jakąś tam wibrację, jakąś mądrość. No i jak używamy zmienionych słówek, to cóż, <laughs> to chyba no jest celowe w tym systemie. Tak samo jak w ogóle mówi się, że język angielski to jest taki gadzi, jak tam nawet na początku wszyscy używają zawsze słowa hello, gdzie hell to oczywiście piekło i to jest ciekawe. Ciekawe jest też to, że ja właśnie dużo w życiu się uczyłem języka angielskiego i nigdy jakoś tam nie potrafiłem go chłonąć. Może tak po prostu nie, niektóre istoty takie wysoko wyczulone na energię, nie wiem, po prostu nie chłoną takich gadzich języków, jeżeli on faktycznie taki jest. A możliwe, że taki jest, no nie wiem, ja w szkole się wiele lat uczyłem, na studiach, potem też po studiach, no. Co ciekawe, chyba najbardziej angielskiego się nauczyłem za dzieciaka w grach. To też jest ciekawe, jak sobie grałem w gry. Dla porównania, za dzieciaka grałem w gry po angielsku, a jako dorosły to już nie bardzo. To już nie mogłem za bardzo grać, bo nie rozumiałem. No ale to też pewnie jest to, że dzieci bardziej chłoną. No ale nie wiem, co z tym językiem. No jest dużo też ciekawych materiałów po angielsku i może warto się go uczyć, a może nie. A może jest wystarczająco dużo wiedzy po polsku i nie potrzeba tego language. <laughs> Ale no, nigdy jakoś tam mój mózg nie chciał się chłonąć za bardzo tego języka gadziego. <laughs> Pozdrawiam raz jeszcze i aloha.